Hej, z tej strony JackQuack i witam was na kanale VR Polska. Po weekendzie pełnym wrażeń
Wyjdę jakoś trikiem jakimś.
i ciężkim poniedziałku wracam do was z czymś specjalnym. Relacją z wydarzenia VR Congress, eventu biznesowego, który odbył się w dniach 3 do 4 listopada 2016 roku. VR Congress to pierwsza tego typu impreza w Polsce i prawdopodobnie jedna z pierwszych w całej Europie. Inicjatywa z założenia niesamowicie dobra i dająca spore możliwości uczestnikom. Pokazać klientom biznesowym możliwości wykorzystania VR-u w działalności ich firmy i ogólnie przybliżenie tematyki. Event miał miejsce w Centrum Nauki Kopernik. Już na dzień dobry mogliśmy poczuć się jak gwiazda dzięki Magic Mirror od VRVisio, specjalistów od eventowych instalacji i kontentu VR. Wchodząc na piętro, z biegu uderza nas masa stoisk rozstawionych na korytarzu. Wystawcy byli zróżnicowani i praktycznie każdy miał do pokazania coś ciekawego i autorskiego, za co bardzo cenię sobie społeczność biznesową VR. Z ciekawych stoisk mieliśmy kolejnego Magic Mirrora od VRVisio, a także autorskie aplikacje na HTC Vive, stanowisko VR Premium, lidera w kategorii wideo 360 oraz aplikacje od warszawskiej firmy Immersion zajmujących się kontentem na Oculus Rift i HTC Vive. Znalazło się też parę rozwiązań deweloperskich, w tym działające w przeglądarce wycieczki 360 na VR Every Place, stworzone przez firmę Freem. Obrazy Beksińskiego w formie VR od firmy Eleventh Dimension, czy w końcu otwarte klatki z nowym wideo ukazującym ciężkie warunki bytu na farmie lisów. Choć stoiska cieszyły się sporym zainteresowaniem, trochę smuci ich nietypowe umiejscowienie. Korytarz był ciasny i po zapełnieniu go instalacjami, stanowiskami do grania na HTC Vive i roll-upami, miejsca dla ludzi było bardzo mało. Do tego stopnia, że w godzinach szczytu ciężko było gdziekolwiek się przecisnąć i na spokojnie porozmawiać z wystawcami. A o to przecież w imprezie biznesowej chyba chodziło, prawda? Jednak główną częścią imprezy była sala prelekcyjna, duża i przestronna z odpowiednią liczbą miejsc do siedzenia nawet w trakcie najbardziej chodliwych prezentacji. Przez 2 dni można było się spodziewać łącznie 18 prelekcji, które wypełnią umysły biznesmenów wiedzą, radami i pomysłami na biznes, który z pomocą VR przyniesie im miliony. No właśnie, spodziewać. Jak było w praktyce? Osobiście byłem na 60% prelekcji i niestety nie było tak różowo. Pierwszy dzień pod względem kontentu to dwie mocne perełki, prezentacja Marcina Wiśniewskiego na temat szkoleń VR i praktycznie warsztaty stworzenia dobrego scenariusza do wideo 360 prowadzone przez Adama Stachowskiego z VR Premium. Reszta to typowe success story, które choć budujące i dające pewne wskazówki, na pewno nie otwierające oczu osobom z biznesem VR jeszcze niezwiązanym. Drugi dzień z kolei wypadł o wiele lepiej. Od samego rana mogliśmy dowiedzieć się o trikach psychologicznych związanych z VR, co robić, a czego nie robić, kiedy wystawiamy swoje dzieło na stoisku, o monetyzacji kontentu VR i profesjonalnej produkcji 360. W tym wypadku dzieło firmy Zielony Pomidor, para nie do pary. Warto też wspomnieć o socialu, który był oferowany wraz z imprezą.
W każdej chwili można było napić się kawy, zimnych napojów, zjeść przekąskę czy w porze obiadowej pożywny lunch. Czas więc na podsumowanie. Impreza z pewnością nowatorska i obecnie jedyna w swoim rodzaju. Lekkie przeorganizowanie przestrzeni wystawców i bardziej warsztatowe podejście do prelekcji to kierunek, na którym skupiłbym się przy kolejnej edycji imprezy. No i zastanowiłbym się nad ceną wydarzenia, bo ta jest dość ważna. Choć event finalnie wyszedł na plus, to płacenie 800 lub nawet 1200 zł za tego typu imprezę jest sporym przegięciem, nawet jeśli zestawić cenę z wartościami przekazanymi i prestiżem imprezy. Tak czy siak, tak trzymać w VR Kongresie. Kierunek dobry, a jedynie drobne elementy dzielą Was od świetnej imprezy skierowanej do biznesu, który przecież w VR będzie wchodził coraz chętniej.